Siemano Romano, cześć. Kolejny filmik z Bike Week Łeba. Tutaj mamy takie miłe towarzystwo. Przepraszam, możecie tak machnąć z łaski swojej do Bielska Białej? Dzięki śliczne. Tak, dzięki. Idziemy kręcić.
Takim wynikiem to byś nawet sąsiadów w garażu podziemnym nie obudził.
A teraz idziemy.
Słuchajcie, prawie homologowany wynik, sto dwanaście.
A, a teraz idziemy na yy, ten konkurs yy, najgłośniejszego wydechu.
Kolejna traja.
Także popatrzcie, tam się już ludzi nazbierało.
Co tam tym razem siedzi?
Już pierwsze samochody, yy, motocykle dawały swój ten, ale zobaczymy, jak to będzie.
jeden dziewięć z Matiza. A z klimatyzacją? Bez klimatyzacji. Nie, to będzie cicho.
No widzicie, tutaj te motory to, to jest bajka.
Dawaj.
O,
Może pan się udać do najbliższej stacji diagnostycznej dowodu rejestracyjnego.
tak. Wszystko ładnie wygląda.
Zapraszamy na piwo. sto dziewiętnaście pokazała nasza trajka.
Idziemy sobie dalej.
Z Matizem.
O,
Tutaj mamy, proszę bardzo, przedstawiciel klubu fortepianu.
następny wyjechał.
Będzie pięknie brzmiał.
Piękna maszyna. Warto zobaczyć.
Wysłałem komandę.
<laughs>
Doszłem.
Idziemy tutaj się gdzieś przeciśniemy
Dawaj, będziemy mierzyć. Jak powiem, to start, sekundę.
i nagramy wam, jak to wygląda.
Jedziesz. sto dwadzieścia osiem i jeden. Troszeczkę zabrakło, niestety, ale tyci, tyci. No. Słuchajcie, teraz demon. Przedstawiciel ginącego gatunku półsilnikowców.
Dwusuw.
No. Co to jest za wynalazek? Pochwal się.
To jest rower z silnikiem spalinowym o pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, yy, o mocy jeden i szesnaście K W.
Plus tych. Więc moc jest przeokrutna. Kasujemy. Gdzie to ma wydech? Tam. No dobrze. No tak będziemy mierzyć. Dawaj, ile wlezie. Jest tak źle. Mamy sto szesnaście przecinek osiem, więc naprawdę mistrz Milek, nagroda pocieszenia dla pana musi być tutaj uhonorowany tenże, jak na razie jedyny przedstawiciel dwusuwów.
Mamy i reprezentację kobiet, Harley Davidson, zapraszamy. Co my tutaj mamy? Wydeszek? Jakiś akcesoryjny wydeszek, ważne, żeby był głośny, marka nie ma znaczenia. Dawaj, ile wlezie. sto dwadzieścia cztery przecinek osiem, czyli bardzo ładnie, ale za mało, niestety. Zapraszamy na piwo, prosimy kolejnego uczestnika. Tym razem znowu inny gatunek motocykli, Suzuki S V. Tak jest, czy Gladius? Gladius. Dobrze, co my tu mamy? Wydech M cztery, coś kombinowane? Takie było, takie się znalazło. Zobaczymy, co potrafi poczciwy V. Tak. A to zatkane jest. Dawaj. Słuchajcie, bardziej dmucha niż hałasuje, ale jest piękny. sto dwadzieścia sześć. Także fajny wynik, ale niestety. Tu mamy gaźnik, więc pewnie będzie strzelało.
Także powiem wam,
Również S V sześćset pięćdziesiąt. Coś kombinowane?
wspaniałe są te maszyny tutaj.
Mocne, ktoś nie kombinuje. To jest fajny konkurs, bo można kombinować.
Idziemy dalej. Coś jeszcze zobaczyć.
Aż się dziwię, że jeszcze nikt nie tu. Dawaj. Pomimo strzelania naprawdę przeszedłby przegląd.
Szyjemy koszulki na zamówienie z swoim logo.
sto dwadzieścia przecinek siedem, więc myślę, że możesz się nie obawiać milicji.
Piękne koszulki tutaj są.
Zapraszamy na piwo. Suzuki G S X R, jak będzie głośny, to można go kupić.
Widzicie?
Co my tutaj mamy nakombinowane, bo widzę, że coś było robione.
Dobrze.
Jest akrap, musi być głośny. Dawaj, zobaczymy. Jest bardzo głośno, ale niestety chopperów nie pobijesz i cruiserów. sto dwadzieścia sześć kropka osiem.
Tutaj też piękne koszulki.
Czy jest jakiś zawodnik na sporcie, co pokaże, jak naprawdę potrafi być głośna czwórka?
Dzień dobry. Piękne tutaj są koszulki, także tak jak mówię, zapraszam,
Laserek. Też czwórka. Piękny Leoś z tyłu, standardowy do tego motocykla.
bo jest co
Spokojnie.
oglądać i co, co ciekawego.
Żadnych wielkich zmian. Zobaczymy, czy to będzie przodu pierwsza. O.
O, i nawet Jacek i Agatka się znalazł.
Uruchamiamy maszynerię. Dawaj.
Tak jest. Bo ja to jeszcze pamiętam, jak oglądałem.
Jeszcze raz.
No.
Jeszcze była gąska Balbina i y, ten, i ptyś z nią.
To trzeba przyznać, na zawsze I ptyś, tak.
Tak, coś takiego to było.
Jak?
Miłego.
Tutaj mamy dwadzieścia
No i dwóch pierwszych gejów.
Tak.
uczciwego widelec.
O, i syrena.
Dwóch pierwszych gejów.
Rozumiem, że o wydech nie mam co pytać, bo wszystko robione samodzielnie.
Mówię, że dwóch pierwszych gejów.
Żwirek i muchomorek. Tak, tak, racja.
Rzeczy.
Co oni tym dzieciom pokazywali, nie?
Będziemy próbować.
Wtedy się jeszcze nikt nie domyślał.
<laughs>
Dawaj!
Racja. O, takie piękności tu są.
Słuchajcie, niesamowite. sto dwadzieścia dziewięć przecinek cztery.
Naprawdę za, zapraszam ludzie, bo na przyszły rok przyjeżdżajcie, bo tu jest naprawdę pięknie.
Troszeczkę chyba nam zabrakło. Zagotowało się troszeczkę, zakopciło.
Naprawdę pięknie tu jest, także na razie.
Przykro mi bardzo, zasady są zasadami. Nadal najmocniejszy korzystać z czekamy.
O, widzicie, tutaj można też zostać dawcą szpiku.
Jeszcze troszeczkę.
Można oddać szpik. Wczoraj tu był y, ten y, y, akcja krwiodawstwo. Też można było oddawać. Także naprawdę warto.
Co my tutaj mamy? Yamaha, tak jest?
Na razie tyle. Siemano Romano, cześć.